Dobra, siemano, z tej strony Board sześć dwa dwa i to jest Euro Truck Simulator dwa. No i tak, gra nam bardzo płynnie chodzi, więc oto jest mój tir. Prowadzę firmę, przewoz, przewo-, co przewozi różne graty po Europie. I tak, i tam. Tak. No. I w tym filmiku w ogóle tak wszystko wam opowiem. Co i jak. Tylko niech się załaduje. Jadę właśnie taką ogromną ciężarówką. Ogromnym tirem, Boże. Z ogromną naczepą. Tak, wieziemy auta. Tak jest ciszej. I w ogóle jeżeli będziecie chcieli, żebym nagrywał z Eurotrucka, to nie wiem, napiszcie w komentarzach, że chcecie. Dobra, czerwone. Muszę wam powiedzieć, że mam siedzibę w Kre... nie. W Kessel. Kessep. Kessep. W Niemczech. I w Niemczech są strasznie wysokie podatki. Nie podatki, tylko mm, mandaty. Za przejechanie na czerwonym świetle osiemset euro, a za mm, stłuczkę czterysta. Naprawdę ogromne pieniądze. No i tak, tak. <clears throat> Jako że mam własną ciężarówkę. Hej. Pies mi tutaj przyszedł. Więc zatrzymaj się. No, jako że mam własną ciężarówkę, to chciałbym mm, nią przejechać pod kanałem La Manche. W tej grze, oczywiście. Bo jeszcze nigdy nie jechałem tym tunelem z, z Francji do Anglii. Myślę, że będzie ciekawie. Będę to nagrywał oczywiście, ale to nie w tym filmiku, ani nie w następnym. I gdzie my jedziemy? Jedziemy do Ausbrucka. Ausbrucka chyba.
Tak. To. No. I powiedzcie mi, ym, ile chcecie y, minutowe filmiki, czy siedmiu, ośmiu, pięciu, tak, pięciominutowe. I ja gram szczerze w tę grę od niedawna, chyba od trzech dni. I pewnie się zastanawiacie, skąd mam pieniądze na ciężarówkę. Wzięłam z banku pożyczkę i teraz ją spłacam. Mm, na sto tysięcy euro. Mam spłacać y, dwa tysiące osiemset euro na jeden dzień. Mam na to trzydzieści dni. Wiem, że to dużo pieniędzy, ale jakoś sobie radzę. No. To właśnie, mam trochę podpsutą ciężarówkę, bo jako nowicjusz oczywiście myślałem, że sobie poradzę i nie będę musiał przechodzić samouczka, a to się okazuje, że trzeba, więc mówię wszystkim, którzy to oglądają, zawsze trzeba przechodzić samouczek. No. Ach, jeszcze godzinę i pięćdziesiąt pięć minut. Nie naprawdę. No dobra. Trochę przyspieszymy tę autostradę. Tak do dziewięćdziesięciu. Czekajcie chwilę. Coś muszę sprawdzić. A dobra. Mm, dobra. Mam straszną chrypę. <clears throat> Jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów.
Gra ogólnie chodzi gładko, a grafika jak się komu podoba. Tutaj nie ma poziomów trudności, więc... O, znowu mi zgasł. Hmm. Co mi się tu podoba? Bo w Minecrafcie jak nagrywam, to mi program do nagrywania zmniejsza F P S-y. A tutaj program do nagrywania mm, musi, musi mieć, musi, musi mieć tyle F P S-ów, ile ma gra. Więc to jest bardzo fajnie, więc w ogóle mnie laguje. Chyba że sama gra. Ale to w tej chwili nie. Poczekajcie. Wiecie co? To ja już może będę kończył. To powie, po, powiedzcie mi, mm, czy chcecie, żebym z tego nagrywał. No i ile ma być minutowy filmik? W komentarzach mi napiszcie. Znowu mi zgasło. Znowu. A w następnym filmiku dokończymy tą trasę. Albo dokończymy, albo nie. Stoi na autostradzie. Tak. Wyłączam silnik na autostradzie. Postoimy sobie. To cześć.